No cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z Cywilizacji. Jest pierwsza w nocy i nadal jest taki upał, że po prostu nie wytrzymuję, nie mam oddechu, nie mam... Jest tak gorąco, że po prostu nie mogę oddychać wręcz. Jak na ogół nie reaguję na upał jakoś super strasznie, to dzisiejszy dzień jest po prostu wyjątkowy. Ale gramy, więc tak, wybaczcie mi, że jestem dzisiaj w gorszej formie, o. Tak wam powiem. W sumie zastanawiałem się, jak to potoczyć dalej. I z tego co widzę, oni mają tylko jedno miasto tutaj, stolicę swoją. Więc wydaje mi się, że jak na razie atakować ich nie będę. Niech się troszeczkę uspokoi. Wolę najpierw wypracować tutaj te zewnętrzne sprawy, pobudować różne rzeczy w miastach, wiecie, aby było stabilniej, bo ta wojna jest dość wczesna. I boję się, że to może nam troszeczkę tą gospodarkę zdestabilizować. Okej, jest Warszawa i co by tutaj ciekawego wybrać? Te gildie są, ale akurat kultura mnie nie obchodzi. Tak, taki ze mnie jest ham niekulturalny. Mam trochę szlaków handlowych, więc... Ale nie, wiecie co? Albo dobra. Karawanseraj. Lądowe szlaki handlowe z tego miasta mają o. Tak, wybudujemy w Warszawce karawanseraj. On to nam pomoże zapewne w handlu i właśnie z tego powodu super, super, że go sobie teraz wyprodukuję tam w stolicy. A, jak gorąco. Następna tura i zobaczymy co dalej. W sumie, do końca nie wiem, jak to potoczyć. Nie wiem, może wysłałbym łuczników na zachód, aby troszeczkę zwiedzili te nieodkryte miejsca. Okej, tu są już granice państwa jakieś. O, kopalnia. Jak to zdobędziemy, to naprawdę będzie zacnie pod tym względem, bo Irokezi się osiedlili na super terenach pod względem zasobów naturalnych. Ale w tej chwili jednak uspokoję się z tymi wojskami i porozstawiam większość wojsk w różnych miastach, bo co prawda w Kabulu nie, w Łodzi również, natomiast Kraków i Warszawa są praktycznie bez obrony i to nie jest zbyt fajne z racji tego, że w każdej chwili może coś nas zaatakować i wtedy będzie bardzo słabo, bo nie będę się w stanie bronić. Tutaj niech ci zbrojni czy tam włócznicy sobie stacjonują, mogą stacjonować, natomiast okej.
Tamci łucznicy niech wracają do Kurejwy. Ci łucznicy niech zostaną sobie tutaj. Bo oczywiście Kurejwa musi być chroniona wyjątkowo. Zważywszy na to, że to jest świeże podbite miasto. Chociaż nie, ono było jako pierwsze podbijane, no ale jest najbliżej stolicy, więc takie ataki nawet pojedynczymi jednostkami będą częste. O, w Krakowie możemy wybudować koloseum. Chciałbym wybudować coś, co da nam kasę. Ale jak widzę, niestety nie mamy takiej opcji. O, książęce stajnie, a w Kurejwie targowisko. Super. W takim razie postawię na targowisko. Chociaż. Nie wiem, nieważne. Wybiorę targowisko. A co mi tam? Zaszalejemy. Ostatnio z Shibajem sobie gram na multi. I Boże, to jest tak, tak wkurzające. I jak się już gra, jest tura, nie wiem, 500, jesteśmy już w współczesności, idziemy w przyszłość. Te tury są tak masakrycznie długie. Najbardziej wykształceni ludzie świata. O, tym ostatni. Tury są tak masakrycznie długie, że pierwszy raz ta cywilizacja zaczyna mnie wkurzać i to tak na maksa, bo masakra. Mogę wyznaczyć kolejny szlak handlowy. Co by tutaj się nam najbardziej opłaciło? Wiecie co? Wiecie co, wiecie co? Dobra, może teraz wymienię się z Jen. Chociaż nie wiem dokładnie, o co chodzi z tą nauką, ale zaryzykuję, wiecie. Live fast, die young. I takie tam hipsterskie sprawy. Bez kitu odpierdziela mi przez ten upał. <laughs> Będziecie się mieli z czego śmiać, bo chyba ten odcinek będzie wstawiony w piątek. Sam nie wiem, nie będzie mnie w weekend w domu i taki mam trochę problem, bo nie mam nic nagrane. A jest teraz czwartek wieczorem i nie lubię mieć... Nie lubię nie mieć materiałów ponagrywanych na zapas, bo zawsze się tak czuję, że nie będziecie mieć czego oglądać. A, włócznicy się wycofali, ja chciałem ich zniszczyć już. Dlatego jak widzicie, tutaj wojska są potrzebne. Sporo robotników tutaj już coś buduje. Tamci, mam nadzieję, robią drogę. No raczej tak, bo poza granicami. A ci włócznicy, mogą oni sobie pójść, stąd może co? Chociaż nie, pójdę z tymi łucznikami. Niech ci włócznicy im potowarzyszą, bo jak nas coś zaatakuje, to będziemy mieli się szansę wybronić, chociaż jedną jednostką.
O, mamy generała. Niech generałek sobie przejdzie pod Warszawę albo gdzieś tak pomiędzy Krakowa a Warszawę. Naprawdę martwię się o to, że te Araby... A zresztą sprawdzę w dyplomacji, co oni od nas sobie chcą. Chcą posiąść należące do ciebie... O kurde, widzicie? Chcą posiąść należące do ciebie ziemię. Obiecaliście innym cywilizacjom odsunąć wojska. A okej, to już chyba czytałem nawet. Spoczko. Zaatakują nas. Tak mi się wydaje. Nie wiem, moje doświadczenie z piątką nie jest aż takie długie jak z poprzednią częścią, natomiast no, na logikę to raczej coś będzie, coś będzie. Okej, niech tam ci łucznicy sobie idą. Czy te katapulty również powinienem wysłać pod Kraków? Tutaj te może do Grand River. Okej, niech będą. Będą, niech będą. Mogę tam tych ostrzelać? Mogę. Uszkodzę ich jeszcze bardziej. Yeah. Pięknie. Następna tura. I czekamy, co się wydarzy. Niektórzy z was chcą dłuższe odcinki, niektórzy z was w ogóle nie chcą odcinków, ale pamiętajcie, że... No i debile się podsunęli. <laughs> Misja samobójcza. Ale pamiętajcie, że nagrywam to ze względu na to, że po prostu ta gra mi się podoba i chcę z niej nagrywać. Ja sobie zdaję sprawę, że to ma mniejszą oglądalność niż Sims i SimCity, ale... To nie chodzi też o oglądalność tylko. Wiadomo, że fajnie, gdy oglądacie dużo ludzi, ale...
Eu sou Pedro, imperador do Brasil. Tenho pouco tempo para gracejos.
O, cześć.
O que o traz aqui?
Oczywiście, jak zawsze, chciałem coś mądrego powiedzieć i wątek został przerwany mój. No ale anyways. Właśnie te wyświetlenia. No, tak naprawdę <laughs> wiem, że inne serie mają więcej, ale widzę również, że jest sporo łapek pod cywilizacją, dlatego nie zamierzam przestawać ich kręcić, bo kurczę. Jako zagrajmer muszę się rozwijać, a nie tylko same Simsy, Simsy napieprzać i jeszcze SimCity. Ja uwielbiam teraz nagrywać Simsy. Nowa seria SimCity również zapowiada się fajnie, jestem całkiem pozytywnie do niej nastawiony. Ale wiecie, chciałbym, żeby na tym kanale było jednak różnorodniej, chociaż i tak obracam się w tematyce podobnej, jakieś takie strategie i inne pierdoły, symulatory, także wiecie. Jakoś pracuję, aby ten kanał rozwinąć. Właśnie uświadomiłem sobie, że ten odcinek jest taki bardzo pogadankowy. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli tego nic za złe. No, w Kabulu sobie spichlerz wybudujemy. No i wojska powoli idą na Warszawę.
Deveremos prosperar através do comércio?
Spoko. Spoko, przyjmę jego ambasadę, ale wiecie... Jak ten Pedro ma mało złota. Bieda tam. A w ogóle gdzie oni są? A tutaj, Rio de Janeiro.
Aran sajira samai wo buyan dai gati oran ba.
No to za... No zajebiście. Twoja potęga jest oczywista, no oczywiste, że oczywista. Mimo to znajdę sposób, by cię pokonać. No jaki gnojek, no bez kitu, jaki gnojek. Przyjdzie czas, gdy zapłacicie za to. Oczywiście, że zapłacą, ale jak mnie teraz zaczną atakować, to po prostu się nie pozbieram. Ja pieprzę. Wiecie co? Masakra. Nie, wycofam oczywiście te wojska z mojego zwiadu krótkiego w tym miejscu. Irokezi nie są teraz groźni, tak mi się wydaje, przynajmniej przez najbliższe tury. Bez kitu. Wiedziałem, ale takie przeczucie. Takie przeczucie. Nawet bez takiego jakiegoś sprawdzania w tej dyplomacji. Ale to było jasne, bo nie dość, że są blisko, to ten koleś tak, nie wiem, sama ta otoczka, te tło, nie wiem, twórcy na pewno tak chcieli postąpić, aby on był taki dość groźny, wiecie, wojowniczy, takie tam pierdoły. Gdzie ja mam ustawić tą katapultę, aby ona się sprawowała dobrze? Czy to jest wzgórze? Tak, wzgórze, okej, więc niech ta katapulta sobie tutaj stacjonuje. Tutaj niczego nie ma. Tam idą jacyś łucznicy. Dobra, będą tutaj za trzy tury. A okej, już zapominam, że gdy się nie wynajdzie mechanizacji czy tam czegoś jeszcze, to... O, mam szpiega! I gdy się nie wynajdzie tam mechanizacji czy czegoś tam innego, to oni się jednak względnie wolno poruszają po drogach. Traktat pokojowy. Nie. Nie będę traktatu pokojowego, bo później po takim traktacie oni mogą mnie zaatakować, bo nagle będą, wiecie, silniejsi. Zresztą oni i tak bankrutują, więc... Albo dobra, albo... Jak ja jestem zdecydowany. Odrzucić czy zaakceptować? Odrzucić czy zaakceptować? Oto jest pytanie. I co ja mam kurde zrobić? Co ja mam kurde zrobić? Nie. No może robię bądź walić. To tylko gra. To tylko gra. Zaraz w Krakowie i w Warszawie wynajdą się rzeczy, więc przejdę do budowy wojsk. I na spokojnie tą wojnę sobie wygramy i się obronimy. Uwielbiam wojny w tej grze, są po prostu takie emocjonujące. <laughs> Nie, bez kitu. Uwielbiam. Spełniam się jako generał. I czy już następna tura jest? No, boję się.
Okej, jakieś wojska mamy. Szczególnie mi zależy na łucznikach w Warszawie. Tutaj idą jakaś jednostka, tutaj kolejna. W sumie dość mało ich jest, nic nie mają zagospodarowane tam. Bida. Bida z nędzą. Ale zerknijmy na szpiega. Zerknijmy na szpiega. Warszawa ma naprawdę spory potencjał. I co ja tutaj mogę zrobić? Okej, Benita. Benita osiąga poziom rekruta. Istnieją trzy poziomy szpiegów. Rekrut, co tam jest, co tam jest? Agent i agent specjalny. Każdy kolejny poziom sprawia, że szpieg staje się bardziej aktywny. Okej, to wiadomo, że się tam rozwija. O, no może nawet wykradać technologię. Szybciej zabija wrogich szpiegów, którzy próbują wykradać je tobie. To fałszowanie wyborów w państwach miastach? Fajne. I ma jeszcze większe szanse na dokonanie w nim przewrotu, jeśli jest sprzymierzony z wrogą cywilizacją. Szpiedzy awansują, gdy uda im się ukraść technologię innemu państwu lub gdy zabiją wrogiego szpiega. Okidoki. W takim razie. Co ja mam tutaj? Tutaj są pokazane <laughs> thetraq myśl. Nie, na serio. Ja jestem dzisiaj tak. Tak jakby, no, nieprzytomny. Nie tyle, że nieprzytomny, bo ja myślę. <laughs> Jestem bardzo wyspany, natomiast przez ten gorąc czasami, o, na serio. Po prostu leje się ze mnie. Arabia. Aż w Mekce jest 17 obywateli. Zerknę jeszcze, jak się rozwijają Arabowie. Wow, Askia ma jeszcze więcej punktów, ale to z czego? 24 z miast, 92 z populacji. Okej, a bo on ma z religii sporo. A no tak, to dlatego, on jest słaby. To tylko ta religia tak działa. Okej. W takim razie, okej, decyduję teraz szybko, gdzie wysłać. Nie, no walić to. Wykradamy technologię znaczy w ogóle wysyłamy szpiega do Arabii. Bo to oni są naszymi, no takimi jedynymi tak naprawdę w tej chwili ludźmi, których jeszcze nic nie wiemy i nie toczymy z nimi wojny. To oczywiście może pogorszyć nasze stosunki z tą cywilizacją, ale wiecie, jestem waleczny. I gdy już przejmiemy te miasta Aski oraz Irokezów, to nasza pozycja będzie lepsza.
Mekka. Czy chcesz, by ten szpieg został dyplomatą? Możesz to zrobić, jeżeli umieścisz go w stolicy innej cywilizacji, z którą nie toczysz wojny. Po jej wypowiedzeniu twój szpieg ucieknie z miasta. Dyplomata nie będzie próbował wykazać technologii innemu graczowi, lecz nadal będzie zapewniał intrygę. Gdy obraduje Kongres Światowy, będziesz mieć możliwość sprawdzenia, co dana cywilizacja sądzi na temat propozycji rezolucji oraz w razie potrzeby wykupienia sobie jej poparcia. Jeśli wyznajecie różne ideologie, dyplomaci przeprowadzą również automatyczne działania propagandowe, które zapewniają premię do turystyki. Wiecie co? Niech będzie szpieg, bo szpieg. No ja... Podróż zajmie jedną turę. Okej, koniec z tym szpiegiem. To troszeczkę przysłoniło mi to, że mam tutaj front powoli pod Warszawą i pod Krakowem. O, no niezbyt mnie to cieszy, niezbyt mnie to cieszy. Niech sobie tamci łucznicy przejdą do Warszawy, to będą mogli ostrzeliwać wrogów. Zaznaczę, aby ci robotnicy rozbudowywali to wszystko automatycznie. Odkryłem ostatnio taki bug, że robotnicy cały czas budują punkty handlowe. Mam nadzieję, że na tym save'ie tego to się nie stanie, bo byłoby naprawdę słabo. Wróg się zbliża. Ej, ej, wywracajcie stąd. Nie, jeszcze nikt mnie nie zaatakował. <laughs> No, przynajmniej to. Bez kitu, jak długo będą ci łucznicy szli? Ja nie mogę. Niech oni pójdą od Grand River z drugiej strony. Katapulta, kolejna katapulta, wiecie co? Ja to miasto zapewne przejmę niebawem, więc ja się zacznę tutaj ustawiać. No po co to się tak przesunęło? No głupie to strasznie. Przetransportuję tych zbrojnych tutaj na tą kopalnię. Myślę, że to będzie całkiem dobra lokalizacja do obrony. Wiecie, będą mogli sobie zbiec, zaatakować, a tutaj się ufortyfikują, więc nie będzie tak łatwo ich pokonać. Konnica, siła 12. Zbrojni, siła 14. Dobra, budujemy tych zbrojnych. Chociaż nie. Jeszcze jedni łucznicy na pewno się przydadzą, bo jednak gdy się bronimy, to ta walka na odległość jest ważna. W Krakowie mogę stworzyć zbrojnych, a co mi tam? Ja się boję o te moje finanse. Nawet bardzo, bo...
Nie chcę zbankrutować. Nie chcę zbankrutować. Bo później, gdy nie mamy kasy, to i technologie się nie odkrywają i jest tak słabo, słabo. Ja pierdzielę, no chyba nie. Może tylko wygląda tak groźnie. Tam już może nikogo nie być, a nawet jak będą, to damy radę, no. Damy radę. W końcu oni mogą mieć armię, ale my mamy inteligencję mądrego przywódcę. Ta, mądrego przywódcę chcieliby.
Prasa to najlepsze narzędzie do oświecenia umysłu człowieka i uczynienia go bardziej racjonalną, moralną i społeczną istotą.
Mechanika. O, kuszników mamy, super. I szybszy ruch przez drogi. Wreszcie, wreszcie. Kusznicy są zajebiści. Uwielbiam kuszników, bo... O. Kusznicy są bardzo skuteczni. Bardzo skuteczni i silni. Dlatego też na pewno pomogą nam w tej obronie naszych granic w tej chwili. Ja również przyczynią się do tego, że łatwiej podbijemy tych tutaj. No i biorę produkcję w Kabulu. W Kabulu. Ja w Kabulu jakoś nie chcę zbytnio inwestować w armię, bo chciałbym, by to się tak rozwijało inaczej. Aha. O, jebnę im. O Jezu, jebnę. Stworzę mur. <laughs> Naprawdę, co się dzisiaj ze mną dzieje? <laughs> Masakra. O, badania mogę wybrać. Właśnie. Teraz trzeba się nad tym zastanowić tak dość poważnie. Co by mi się przydało w tej chwili? Odlewanie metalu, kuźnia, warsztat. Chciałbym coś, co dałoby mi w tej... dałoby mi jak najwięcej pieniędzy. Mogę filozofię. Po filozofii teologia tutaj. To nam umożliwi budowanie różnych cudów świata, które dają wiarę. Dobra, tak czy inaczej dokończę, może nie wiem, tą filozofię. Albo nie, odlewanie metali. A! Dochody żywności z ulepszenia farmy zwiększono o 1 na polach z dostępem do słodkiej wody. Dobra, nie, filozofia, bo już chcę mieć tą klasykę zamkniętą. Ej, teraz oni... A nie, to są moi. Co oni kombinują? Ciekawe, jak mnie zaatakują. Czy wszyscy polecą na Warszawę jak głupi i tym sposobem skończą? Ja pierdzielę, jak dużo. No bez kitu. No bez kitu. Kurde. I też jeszcze te katapulty. No, nie, dobra, jest jedna katapulta, ale...
Wow, jak oni ich zniszczą, widzicie? Naprawdę, dlatego uwielbiam kuszników. Są niesamowici. My mamy chyba jeszcze premię od tego, że jesteśmy w granicach swoich. A, wielki generał daje nam 15%. Właśnie, jakoś nigdy nie wiedziałem zbytnio, jak skuteczny wielki generał jest, natomiast teraz wiem. No, <laughs> teraz wiem. Wyjdę tymi kusznikami tutaj na jedną kratkę obok miasta, bo w tej chwili no, oni nie mogą atakować. Okej. Warszawa też również może kogoś ostrzelić. Szkoda, że na ostrzały z miast nic nie daje wielki generał. A szkoda. Chociaż myślę, że gdyby stał w tej Warszawie, to by się tam coś zmieniło w związku z tym. Grand River. Grand River. O, to jeszcze tak narzekam na to, że nie ma kasy, a Grand River nie jest połączone z całym z całą siecią komunikacyjną. Muszę coś z tym zrobić. Jednym tym robotnikom anuluję automatyzację, bo to jest zupełnie w tej chwili niewskazane, aby to było wszystko zautomatyzowane. I niech zrobią połączenie pomiędzy Grand River a Kurejwą, bo a tamci też się coś szykują. Nie, mam nadzieję, że nie. Odchodzę z tymi łucznikami, żeby ich nie prowokować. Bo gdy połączymy Grand River z całą tą siecią szlakami handlowymi, to będzie o wiele, o wiele, o wiele, o wiele lepiej finansowo, bo mamy przecież kasę właśnie z połączeń międzymiastowych. Znaczy dokładnie z połączeń miast z moją stolicą. Czy ja nadal nie wybrałem Productive Grand River? Nie, jednak nie. Mogę no mennicę postawić, mennicę. Albo targowisko. Tak naprawdę postawię, znaczy wybuduję w tym mieście i to, i to. Najpierw może niech będzie targowisko. A tamci, a tamci, a tamci. Nie, niech ci zbrojni sobie nadal stoją, wiecie, bo zrobimy to w miarę cierpliwie. Nie będziemy jakoś się rzucać zbytnio na nich, niech oni się na nas rzucą. A i chciałbym jeszcze wiedzieć, ile ja dokładnie nagrywam. Tylko oczywiście nie mam zegarka. Nie mam nawet Nie mam nawet telefonu. O! Ci z Genui. Z Genewy ostrzelili barbarzyńców. Barbarzyńcy nic mi nie zrobią i tak jest wielki spam o to, że wróg się zbliża i zawsze, zawsze się cykam, <laughs> o co chodzi.
No okej, w takim razie teraz wykończymy wojowników, bo dlaczego by nie? I postaram się... Jakim cudem oni jeszcze żyją? No bez kitu, broń prehistoryczna i kusznicy ich nie pokonali. To jest naprawdę dość spora wada. Ostatnio z Shibajem, no bo jeżeli gramy na multi, to gramy jakby w jednej drużynie, tak? I już podbiliśmy prawie większość kontynentów, natomiast była jeszcze Arabia. Arabia była na całym kontynencie Ameryki Południowej, bo graliśmy na tych odzwierciedleniach normalnych miejsc na Ziemi. I słuchajcie, tak wyszło, że mieliśmy już te jakieś pancerniki, wiecie, łodzie podwodne, a to nagle jeps karawela i rozwala. Rozwala po prostu, wiecie, jakiś najnowocześniejszy statek. Po prostu, Boże, myślałem, że to jest właśnie taki realizm gry. Ej, tu nikogo nie ma, podbijamy to. No bez kitu tutaj naprawdę nikogo nie ma, co za debile. Cofnę się do tej kurejwy albo stąd zacznę budować drogę, bo drogi są ważne. Jak cholera. No i akurat jeszcze dojdą ci łucznicy, więc zaatakujemy spokojnie. Widzicie? To jednak są debile. Sami atakują moje najsilniejsze miasto. Chociaż nie, Warszawa nie jest najsilniejsza, nie ma obrony. Oj tam, oj tam. Czy już mogę na następną turę? No nie, nie mogę. O, teraz. Mam nadzieję, że się nie zaczną cofać, bo ja chcę to Gen podbić. Bo szybko to zrobię i wiecie, będzie po sprawie. Zresztą, gdy ja podbiję to Gen, to tamci się przestraszą. Au, to bolało. Gdy podbiję to Gen, to tamci się przestraszą i... Tylko troszeczkę mam za mało jednostek. Tak sobie myślę. No najwyżej sobie zmniejszę liczbę wojsk, co przyczyni się do wzrostu złota. Zawsze, zawsze jakiś pozytyw się w tym wszystkim znajduje. Co ja mogę zrobić? Dobra, najpierw zaatakuję to Gen, aby sprawdzić co i jak. Jeps. Przejdę również... A, tamte katapulty również się poruszają. To będą 3 tury. Będą 3 tury. Ej, tam... Nie, mam nadzieję, że oni mnie nie zaatakują w tej chwili. Jeżeli mnie zaatakują, to będzie masakra, ale anyway, kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że mi się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapki w górę mile widziane i co? Zapraszam was do komentowania oraz subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco oraz wbijajcie na Face'a, bo wiecie, żebyście po prostu nie przegapiali moich filmików, bo niestety YouTube się pod tym względem. Yo!